<clears throat> Dobra, na tym skończyliśmy. <clears throat> Ciekawe, jaki jest następny jego poziom.
Ja cię za godzinę będzie, e, za godzinę będzie Sylwester.
No właśnie.
<laughs> Będzie dwa tysiące trzynasty za godzinę.
Tak?
Dokładnie za godzinę.
<clears throat> Jest dwudziesta trzecia?
Super.
Jest dwudziesta trzecia?
No.
No.
Super. A kiedy będziemy puszczać fajerwerki?
O dwudziestej czwartej, kilka godzin.
Nie ma dwudziestej czwartej.
dwudziesta czwarta to północ. <clears throat> Ale to fajnie zrobili. Muszę wyciągnąć od tego gościa, jak on to zrobił. W filmach ja jestem kiepski. Czy mi się wydaje, czy to jest nudne? Oby było fajne, bo <clears throat> na razie na dwie gwiazdki się kwalifikuje.
Tu zobacz. Tu zobacz, chodź zobacz.
Dobra, zrobimy małą przerwę.
Ile ona waży?
czternaście, szesnaście.
O, chyba więcej.
Chcesz grać? To ja e, z Dawidem wtedy zagramy w to.
Zuzka, oni mają gdzieś to.
To, to wtedy z Dawidem zagramy w to.
Ale dziwak.
Widziałeś?
No.
W kosmosie.
A.
Wiesz co, skończmy ten odcinek lepiej. Co z tego, że trwał minutę? Jeszcze kilka sekund.
Hello.
Arturek, no pogłaskaj ją, ona tu na górę chciała przyjść.
Hello.
No co łuski daje ci?
Dobra, już chyba koniec. Naciśnij trójkąt.
Wziął się na mnie! Skakała na mnie i
Okej, to będzie już chyba koniec serii.
Tak się cieszy. Widziałaś?
Nie, nie chcieliśmy dużo odcinków.
Widziałeś?
Dobra, cześć.
Cicho bądź.